Z tego, co podawałam na poprzedniej lekcji, był wykres funkcji w przesunięciu. Funkcją bazową jest logarytm podstawa a z x. I tu jest bardzo ważna dziedzina tej funkcji, więc podstawą logarytmu a musimy wiedzieć, więc piszę d dwukropek, że musi spełnić trzy warunki, konkretnie takie. A musi być dodatnia, różna od jeden i liczba logarytmowana, czyli ten argument x musi być dodatni też. Tutaj od jeden to mi poprawia tak brzydko. Dobra. Ok. No i potem my mieliśmy przesunięcie tej funkcji o wektor, nazwę go u, współrzędne ma p przecinek q. I zmienił się ten wzór, no już nazwę f od x i jest tak. Logarytm a i literka p tutaj wstawiona ze zmianą znaku przy x plus q. Nie? I to jest, się, to się będzie nazywało postać kanoniczna funkcji logarytmicznej. I to podawałam jakby zestawienie takich różnych funkcji, bo tam mieliśmy funkcję wykładniczą wraz z tą postacią kanoniczną. Oczywiście kwadratowa to, to jest taka podstawowa rzecz. Tą podają w tablicach maturalnych, tą kanoniczną funkcję kwadratowej, tych pozostałych nie podają. Ale wszystko, co ma te literki P i Q, to jest właśnie postać ta kanoniczna. I teraz tu x, tam gdzie mamy, no jest większy od zera, to x równe zero będzie to asymptota pionowa tej funkcji bazowej. Tutaj w cudzysłowie nazwę to sobie baza i, czyli napiszę równanie asymptoty pionowej wykresu funkcji. Wykresu funkcji. Czyli pionowa linia, ona będzie pokrywała nam oś Y. I ona po prostu się przesunie P jednostek w prawo bądź lewo. No to jeżeli P będzie trzy, no to w prawo, ale to trzy będzie tu jako minus trzy. A jak będzie w nawiasie plus trzy, to ze zmianą znaku, więc ona się przesunie w lewo. Pionowa w lewo. Dobra, teraz zrobię tu screen, bo tu wejdziemy w konkretny podpunkt.
I po prostu zmienię te dane już teraz. Ok. No i weźmy sobie przykład, no taki, żeby to było, no może C. Tu troszkę ładniejsze dane, bo ta trójka jest w podstawie. No i teraz tak, jak jest trójka w podstawie, to pytanie moje, funkcja będzie rosnąca czy malejąca? Rosnąca. Mhm. A malejąca będzie na przykład jakby jaka tu liczba była? Tak, tak, dokładnie. Od zera do jeden otwarte. Czyli na przykład jedna trzecia, dwie trzecie, coś co jest mniejsze od jeden. I funkcja będzie wtedy malejąca. No dobra, okej. No i teraz sobie to po prostu zmienię, bo teraz zmieniam tutaj a, więc funkcją bazową będzie funkcja z trójką w podstawie. Tu też oczywiście no mamy, że trójka jest dodatnia, trójka jest różna od jeden i, i teraz x mają być większe od zera, więc te warunki są prawidłowe, one są spełnione, czyli do mojej dziedziny wchodzi tylko po prostu już do funkcji bazowej zbiór liczb, ale na razie do bazowej. Nie? To będzie baza miała od zera do nieskończoności, no bo x musi być dodatnie, ale teraz już yy, licząc dziedzinę tej funkcji, już nie mam tego x tylko, tylko ja będę miała x minus p, nie? Czyli teraz tu sobie też zmienię, mamy tu trójkę, tutaj jest plus dwa, o, więc tak, plus dwa minus jeden. Czyli ten P i Q też tu sobie zmienię. No i P jest jakie? Patrzcie, tu jest plus, ta, a tu piszę co? Minus dwa. A Q? Normalnie, minus jeden, nie ma zmiany, nie? Czyli już równanie asymptoty pionowej napiszę tu w skrócie dla funkcji bazowej, czyli x równe zero, skrót A S pion, tak, po prostu, bo nie ma miejsca, a wiemy, o co chodzi. No i teraz, jeżeli ja będę miała wyznaczyć dziedzinę tej funkcji drugiej, to ja już nie będę pisała x dodatnie, tylko będę pisała, obliczając dziedzinę, x plus dwa dodatnie. Czyli po pierwsze widzicie przesunięcie minus dwa pionowej asymptoty w lewo, czyli po prostu one nam się będą zaczynać, te x-y, za tą pionową linią w minus dwójce. I zgodne to jest z tym warunkiem, bo no bo gdy dwa przeniosę, to mam mieć x większe od minus dwa, więc dziedziną będzie zbiór od minus dwa otwarte do nieskończoności.
No i teraz tak, pomocniczo ja sobie rysuję taki, mm, w cudzysłowie, fałszywy układ współrzędnych, bo pionową asymptotę rysuję taką bardzo, bardzo dokładną, ale tą minus jeden tak naprawdę nie ma asymptoty poziomej, więc ja ją sobie rysuję taką tyci-tyci. Taką tylko o. Widzicie? I ten mój układ współrzędnych, zobaczcie, on jakby stąd, te czerwone linie, tak jakbym go chwyciła i tu przestawiła. I to jest taki ten o, fałszywy, w cudzysłowie fałszywy układ współrzędnych. I przy nim będę po prostu sobie y, zaznaczała punkty. Czyli moim jeden, jakby to jest jakby takie fałszywe zero, czyli moim jeden jest tutaj y, liczba, no to jest jakby moje dwa, no i tak według tego będę sobie rysować. No i teraz robię tabelkę do bazy. Do bazy. Czyli tak jakbym miała logarytm podstawa trzy z x. Ale pamiętamy, że funkcją odwrotną jest potęga, podstawa, znaczy wykładnicza trzy do x i dobrze jest podstawić sobie tak jakby do wykładniczej, ale tak jak robiliśmy to poprzednio, zamieniamy x z y. No, czyli znowu tam dzwonek. Minus jeden, zero, jeden, dwa. Czyli teraz trzy do minus pierwszej, jedna trzecia, trzy do zerowej jeden, trzy do pierwszej trzy i tu dziewięć. I dostaję po prostu logarytm. Nie? Bo teraz jak to sobie sprawdzę, no to co? Logarytm przy podstawie trzy z jednej trzeciej jest minus jeden. Bo bym musiała trzy podnieść do minus pierwszej, żeby otrzymać jedną trzecią. I to się zgadza. Tak? trzy z, yy, z jeden. trzy do zerowej bym musiała zrobić, żeby dostać jeden. Więc dostaję w ten sposób yy, do funkcji logarytmicznej punkty. <clears throat> I uwaga, zaznaczać je będę w tym fałszywym układzie, tak jakby. Ale tam się tam przerwa jest. Narysuję to i na tym skończymy to. I potem dalsza część po prostu. Czyli jak tu mam jedynkę, tak sobie na trzy części dzielę. Minus jeden i punkt. Teraz jeden, zero. Tu jest moje zero, więc jeden, zero będzie tu. trzy, jeden. Tu i dziewięć.
Tu i w górę dwa. O, i wykres funkcji, słuchajcie. I już koniec, wiem. I teraz już robię, słuchajcie, wykres mam. To jest C. To jest C. Tak, i wykres funkcji mam. Równanie asymptoty od razu podaję, to jest w tym przypadku y równe minus dwa, czyli asymptota pionowa. No, dziedzina, wykres, asymptota pionowa. No i już. I screen. Tak, można wychodzić.